Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj nagramy sobie, bo tak strasznie pada i w ogóle, więc trzeba polecieć na Księżyc, to zainstalujemy sobie Galacticraft na 1.6.2. I do tego Galacticraft musimy sobie zainstalować na pewno MicDoodleCore i dodatkowo jeszcze kolejną planetę Mars, bo na Galacticraft polecimy sobie na Księżyc, a dodatkową planetę Marsa sobie zainstalujemy, pobierając Galacticraft Planet. Skąd to pobrać? Pobieramy pliki z takiej strony micdoodle8.com. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na tą stronę mamy jak byk napisane download Galacticraft. Zjeżdżamy troszkę na dół i tutaj mamy, to jest strona dotycząca tylko i wyłącznie Galacticraft i modu Crossbow Mod 2. Nas interesuje Galacticraft i tutaj jest Wikipedia, więc na to będziecie musieli wejść potem, jak już będziecie mieli zainstalowane. W każdym razie z tej strony, na tej stronie właśnie wchodzicie w Wikipedię i tam się wszystkiego dowiadujecie na temat tego, co w ten mod potrafi. No i tak, i zjeżdżamy troszkę na dół i tutaj mamy takie zielone, niebieskie i czerwone, i zielone, i niebieskie, i czerwone, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, jak widzicie, jest najnowsza wersja na 1.6.2, zielona. Sorry, musiałam przestać i nie wiem, gdzie byłam, bo mi kot przeszkodził tutaj, wlazł mi na klawiaturę. Więc tu jest najnowsza wersja i jest na zielono. To wydaje się, że to właśnie jak jest na zielono, to że to się pobiera. I to jest mylne założenie, ponieważ tutaj autor pisze, że zielone są rekomendowane oczywiście do ściągnięcia, ale niebieskie są stabilne. Więc po ściągnięciu zielonego mi niestety nie zadziałało, więc wzięłam sobie stabilny niebieski i Wam też polecam stabilny niebieski. Zatem ściągamy tutaj to. Galacticraft z końcówką 643. To jest jeden, na to naciskamy i przechodzimy do strony ściągania, tam naduszamy skip i już jest. Potem drugi plik Galacticraft Planets, też na 643. I trzeci plik MicDoodleCore też na 6.4.3 z końcówką 6.4.3. Także tutaj są trzy pliki i radzę ściągnąć ten niebieski. No, jeżeli się chcecie męczyć, to sobie ściągajcie zielone. Ja radzę ściągnąć niebieski, bo on jest stabilny i faktycznie zielony, ten najnowszy mi nie zadziałał, a ten niebieski zadziałał. Także raz, dwa, trzy. Trzy pliki do pobrania z tej jednej strony. No i potem oczywiście sobie wejdźcie na tą Wikipedię. Może przełączę. No tak, mam słabe łącze w tej chwili. O, i tutaj jest Wikipedia dotycząca Galacticraft, a tutaj tego drugiego moda. Więc wchodzimy w Galacticraft i tam się wszystkiego dowiadujemy. Jakie są początki i tak dalej, i tak dalej. Tu jest planeta Księżyc, tu jest coś o Marsie. Także poczytajcie, pooglądajcie i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ok, dosyć tego gadania. Jak już mamy pobrane te pliki, to możemy je zainstalować. Ok, instalujemy. Oczywiście do zainstalowania tego moda, tych wszystkich trzech modów w zasadzie, oprócz plików z tymi modami, które pobraliśmy, potrzebne są minimum Launcher, Minecraft i Forge. I dobrze jest też mieć Optifine'a i TooManyItems. Jak to wszystko zainstalować, jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a, to dowiecie się, jeżeli macie wersję premium Minecrafta, to dowiecie się w pomocnych tutach, w filmiku Pomocne Tuty 29, jeżeli chcecie zainstalować Forge'a z końcówką 804, lub w filmiku 65, jeżeli chcecie Forge'a z końcówką 840. I jeżeli macie wersję non-premium, to dowiecie się, jak to instalować w filmiku Pomocne Tuty 31 z Forge'em 804 lub w filmiku 66 z Forge'em 840. I TooManyItems, jak zainstalować? Jeżeli macie wersję premium, to w filmiku Pomocne Tuty 05 w 9 minucie, 9:52, lub w filmiku 65, tym samym co tutaj. A jeżeli macie wersję non-premium, to w filmiku Pomocne Tuty 09 w 16 minucie albo w filmiku 66. Ok, jak już mamy to wszystko poinstalowane, to możemy przystąpić do instalacji, ale jeszcze zanim przystąpimy do instalacji, to folder .minecraft sobie gdzieś skopiujcie, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że Galacticraft nie zadziała. I tak samo, jeżeli macie wersję non-premium, to sobie gdzieś skopiujcie folder non-premium.
To tak ku przypomnieniu, ale zróbcie to na pewno, bo jak nie zadziała, to będziecie mogli wrócić do wersji, która działała. Ok, co teraz robimy? Najprostszą rzecz na świecie, oczywiście instalowanie tych trzech plików. Wchodzimy do foldera .minecraft, a non-premiowcy wchodzą do foldera non-premium. Wchodzimy do folderu mods i wrzucamy te trzy mody do folderu mods. OK, zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy wszystko gra. Mam Forge'a 840. Tutaj też Play. MicDoodle się tam zainstalowało. No i czekamy teraz. Ja nie pokazuję, jak się instaluje wersję non-premium, bo to jest to samo, tylko że zamiast do .minecraft. A tutaj teraz Galacticraft pobiera jakieś dźwięki, także mamy być pewni, że jesteśmy podłączeni do internetu. I tutaj nam ściąga i to jest tylko raz wykonywalne. Także to nie jest jakiś błąd czy coś, tylko po prostu ściąga dźwięki z internetu. A propos, co ja mówiłam, że nie pokazuję, jak się na non-premium instaluje, bo to jest dokładnie ta sama instalacja, tylko że zamiast do folderu .minecraft wchodzi się do folderu non-premium i uruchamia się nie tutaj z tego, tylko w tym folderze jest launcher. A poza tym to zawsze zanim pokażę, jak się instaluje, to zawsze sprawdzam, także na pewno działa to też na non-premium. No dalej. Ja mam dzisiaj coś wolny internet, więc mi powoli ściąga, downloaduje czwarty dźwięk. Nie wiem, ile jest tych dźwięków, ale chyba 5. Mam nadzieję, że tylko 5, bo jakoś tak długo to trwa. A jednak idzie szósty.
Dzisiaj mam średnią prędkość internetu, jak widać. <laughs> Nie, czasami po prostu bardzo szybko mi to się dzieje, a czasami to tak właśnie trzeba czekać. Siódmy już idzie dźwięk. Nie wiedziałam, że aż tyle tego jest. No, ale musimy chyba mieć tam dźwięki rakiety są i takie tam. Oczywiście nic wam nie powiem na temat tego moda. Wiem, że bodajże Husiek sobie tam nagrywa z przygody na Księżycu, więc na pewno tam możecie sobie zobaczyć. Ja tam kiedyś raz widziałam właśnie i tam były dźwięki, odliczanie i tak dalej tej rakiety. O. Także na pewno musicie poczytać tą Wikipedię. Sprawdzimy w modach. Galacticraft, Galacti, Gal, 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 Gal. O, jest Galacticraft Core, Galacticraft Mars. I co? I chyba to wszystko. Tak. Tu jeszcze jakiś Basic Components, to chyba to jest też gotowe. Tryb jednoosobowy, próbny, graj w świecie. To jest, mi się pokazuje zawsze. Wam nie powinno. No i jesteśmy na moim świecie. O, jest napisane, że nowa wersja Galacticraft jest, no ale jak sprawdzałam, to niestety nie zadziałała, więc zostanę przy tej. <clears throat> Co trzeba zrobić? Wejdźmy w E i zobaczmy sobie, jakie są nowe. Nie, to chyba nie od tego, a może od tego. Pewnie tak, copper, tin i tak dalej. O, tutaj już widzimy, że <clears throat> przy samym ekwipunku mamy zupełnie inaczej, ponieważ mamy tutaj to, co jest zawsze, plus dochodzi nam teraz tutaj jest miejsce na jakąś tam na głowę, jak to się hełm taki astronauty, spadochron, butle tlenowe i tak dalej. Także jak się wybierzemy na Marsa, to pewnie wtedy tutaj musimy, na Marsa czy na Księżyc, to pewnie tutaj musimy to wszystko pouzupełniać. O, tutaj są takie zbiorniki. Tu możemy sobie wsadzić te zbiorniki. Duży, średni. Może się ubierzemy. O, tutaj są przewody tlenowe. Aż tyle mi się wzięło.
Sprężarki tlenowe, jakieś takie dziwne dziwolągi tutaj są. Dobra, gdzie jest ten hełmik? Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Hełm! Ja chcę hełm! O, tu jest. Hełm astronauty. Też mi się dużo wzięło. I co jeszcze jest potrzebne? Spadochron. Weźmy sobie ładny różowiutki. O, fioletowy, no dobrze. To nie chcę fioletowego. Różowy. No i co? I mam szybę na głowie. <laughs> I hełm też. No dobrze. I plecaczek mam. Ok, wyjdźmy z tego. Zobaczmy, czy jakoś wyglądamy inaczej. Uuu! Mam plecaczek i w tym plecaczku mam chyba te butle tlenowe. A może i nie, nie wiem. Dobra, a plecaczek działa? Działa. Dobrze. A skrzynki działają? Działają. A to działa? Działa. No to dobrze. To jeszcze weźmy sobie rakietę, bo ona jest taka fajna. I zaraz sobie zobaczymy, jak się kraftuje to wszystko. Rakieta, rakieta. Nie ma tu rakiety. Trzeba sobie złożyć. To nie chcę składać teraz, bo to za dużo czasu zajmie. Dobra, weźmy sobie do craftingu G. Set item. I tutaj gdzieś będzie pusty kanister, turkusowy spadochron. O, flagi trzeba zrobić, żeby na księżycu zatrzepić, że tu byłam. Co jeszcze? Gdzie jest na przykład taki hełm? Hełm astronauty się kraftuje bardzo prosto. Szyby i żelazny hełm. Ok. Duży zbiornik z tlenem, to jest czerwona wełna. Cynowy kanister i steel ingot. Cynowy kanister, o matko. No tutaj jest już dużo do zrobienia. A steel ingot ze steel plate się robi z 4 steel ingoty. A nie ma innego jakiegoś... Nie ma jakiegoś innego... O, tutaj steel dust daje steel ingot. O, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To na pewno trzeba jeszcze gdzieś coś... 4 takie dają to.
Na pewno gdzieś skądś się, z jakiejś rudy się robi taki, albo się go przerabia jeszcze gdzieś tam. A, 4 węgle i jedna sztabka żelaza daje steel dust, który przepalamy i jest steel ingot. O, pięknie. No, czyli wszystko wiemy. Jak widzimy, mod działa. Zatem kończę tą prezentację instalacji i oczywiście polecam się na przyszłość. Oglądajcie moje poprzednie odcinki i przyszłe odcinki i łapkujcie, i subskrybujcie, i komentujcie, a w komentarzach to piszcie, co jeszcze byście chcieli, jakie jeszcze poradniki. No i oglądajcie moje serie, te bardziej takie pseudofabularne, czyli Skyblock i Minecraft Solo niedługo się pojawi z powrotem. I co jeszcze? I serię z Remiśką i z Jankiem. Myślę, że też ją aktywujemy niedługo. Reaktywujemy, Boże. Okej, czyli trzymajcie się, papa, pa, do zobaczenia.